To jest taki pakiet, w który wchodzą drogi w Sławoszynie, w Krokowej, w Żarnowcu i Wierzchucinie. Drogi w Sławoszynie praktycznie już wykonane, już niewiele zostało do skończenia. W sumie ponad 1,5 kilometra dróg wszystkich razem. Drobne jeszcze poprawki Sławoszyno można powiedzieć, że już mamy zrobione. Prace trwają w Wierzchucinie. Tam 4 drogi robimy koło ośrodka zdrowia. To nie tylko drogi, bo tam są też problemy z systemem kanalizacji deszczowej, tak, z odwodnieniem. Przy okazji wymieniamy też odwodnienie. Różne rzeczy wychodzą w trakcie prac, ale też przewidywaliśmy modernizację systemu burzowego. Następnie firma przechodzi tutaj do Krokowej. Tu będziemy robili kilka dróg, między innymi drogę do Urzędu Gminy, tak jak panowie przyjechali, tutaj za urzędem też, oraz drogi, może nie w tym roku, ale w przyszłym już zaczniemy, wszystko zależy od pogody, jaka będzie, przy szkole podstawowej w Krokowej. Tam będziemy wymieniali też nawierzchnię, robili chodniki, także miejsca postojowe, parkingi, bo to nie tylko drogi, to także cała infrastruktura, która jest przy drogach, razem z oświetleniem, z miejscami postojowymi, z burzówkami i z wymianą sieci, jak trzeba. Na przykład w Sławoszynie byliśmy zmuszeni wymienić część wodociągu, który jeszcze był azbestowo-cementowy i dlatego został wymieniony od razu. Trzeba było rozebrać chodnik i położyć na to miejsce drugi chodnik. Tam też jest duży problem w Sławoszynie z burzówką, tak? Wieś Sławoszyno jest położona w kotlinie, więc jeżeli chodzi o kanalizację burzową, o odwodnienie, jest bardzo poważnym problemem. Za to się też będziemy w najbliższym czasie brali. Ostatnią wsią, do której przejdą wykonawcy robót, to jest wieś Żarnowiec i we wsi Żarnowiec także kolejne drogi zostaną wykonane, zostaną poprawione nawierzchnie.